Jedną z najstarszych i pewnie jedną z najbardziej nośnych, wielkich metafor jest metafora światła i ciemności, która uobecnia się najbardziej poprzez przeciwstawieństwa między dobrem i złem, między prawdą i fałszem, sprawiedliwością i niesprawiedliwością. Ta metafora od wieków pozwala ludziom zagospodarować tragiczność swojego losu, niejako zmobilizować się, by postawić czoło ludzkiej tragiczności. W dzisiejszych społeczeństwach rezygnujemy z tych wielkich metafor. Prawdopodobnie coraz mniej ludzi wie, kto to był Kronos, kim była Antygona i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego tak się dzieje? Bo uciekamy przed tragicznością naszej egzystencji. Uciekamy w szarość naszej egzystencji. Ale ci, którzy jeżdżą samochodem, doskonale wiedzą, że to jest najniebezpieczniejszy moment podróży, kiedy jesteśmy na granicy świtu albo na granicy zmierzchu. Bowiem światło dzienne już zagasa, a światła drogowe jeszcze nie funkcjonują tak, jak powinny funkcjonować. I nam, ludziom dzisiejszych czasów, opłaca się być w takiej szarości, bo nie musimy podejmować czegoś, co nazywamy silnego oceniania, że jest prawdziwe dobro i jest prawdziwe zło, że jest prawda i jest fałsz. I nie ma czegoś pośredniego, nie ma czegoś relatywnego, czego nie da się ocenić właśnie z absolutnego punktu widzenia. Wygodnie tak nam jest, bo nie musimy ponosić odpowiedzialności, ale przed tragicznością naszego losu nie uciekniemy.
Ona tak czy inaczej nas spotka. Karl Jaspers mówił, że spotka nas w tak zwanych sytuacjach granicznych, jakim jest śmierć, jakim jest przypadek, a on naprawdę wiele może zmienić w naszym życiu. I proszę zobaczcie, Boże Narodzenie, ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że jest światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka. Nie musimy uciekać w szarość naszej egzystencji. Możemy stawić czoła tragizmowi naszej egzystencji. To nie jest tak, że Jezus przyszedł i zlikwiduje tragiczność naszej egzystencji. Tragiczność naszej egzystencji wynika z grzechu pierworodnego, który w nas jest obecny. Ale Jezus, który jest światłością świata, jest światłością, która oświeca każdego, kto na ten świat przychodzi, pokazuje nam, że tragiczność może być pokonana, możemy mieć nadzieję na wyjście z tragicznej sytuacji, nie w tym świecie, ale poprzez pełnię naszej egzystencji, bo On jest tym, który pokonuje tragiczność naszej ludzkiej egzystencji. Ta tragiczność, jak mówi Scheler, może być ujęta w naszej egzystencji poprzez dwie postawy. Jedna postawa jest postawą miłości. Druga postawa jest postawą rozpaczy. My uciekamy w szarość, bo boimy się rozpaczy, a tak naprawdę przestaliśmy wierzyć w miłość i pozostaje jedynie rozpacz. I ta szarość jest dla nas wygodna. Jezus przychodzi, by pokazać, że miłość jest tym momentem, która tragiczność przestaje być ciążąca nam. Że mamy narzędzie, by naszą tragiczność zagospodarować, by naszą tragiczność w odpowiedni sposób przeżyć i wyciągnąć z niej nawet dobro. Jest światłość, która oświeca każdego człowieka, a tą światłością jest nieskończona miłość Boga. Prośmy Pana Boga, by w tym roku jubileuszowym, który się właśnie rozpoczął, dał nam siłę i dał nam moc do tego, by zmierzyć się z naszą ludzką tragicznością, by nie uciekać w tą szarość naszej egzystencji, bo nie znamy dnia ani godziny. Jeśli zgodzimy się na szarość, to ciemność i tak nas dostanie. Jak pamiętacie, końcówka tej Ewangelii kończy się niezwykłymi słowami, kiedy Judasz zdecydował się wyjść, kiedy Pan Jezus mówi do niego, co masz czynić, czyń prędko. Wyszedł, a była noc, bo zgodził się na to, by ciemność w końcu wzięła w posiadanie jego egzystencję. Prośmy Pana Boga, byśmy uniknęli takiej sytuacji, że zgadzając się na szarość, ciemność nas zagarnie. Amen.